50 sposobów na prankowanie swoich znajomych. Robisz to na własną odpowiedzialność. Numer 1. Zły lektern. Postaw lektern w domu swojego kolegi, a potem podłącz do niego komparator i połącz go z TNT pod domem. Nie powiem ci dokładnie, co dalej, ale po prostu to tak zostawię. Teraz napisz książkę, w której opowiesz, że to zły lektern i żeby nikt czasami na nim nie czytał książki. I napisz, że oczywiście ostrzegasz. A gdy ktoś przeczyta książkę, mimo tego, że ostrzegałeś, to zdetonuje sobie dom. Działa to tak, ponieważ im wyższa strona książki, tym siła redstone'u jest wyższa i sygnał dojdzie do TNT. Numer 2. Wędka. Twój znajomy jest AFK? Zdarza się. Upewnij się, że naprawdę go nie ma, a potem postaw mnóstwo rusztowań. Im wyżej, tym śmieszniej. Złap go wędką i dosłownie transportuj go na rusztowania. Jeśli ostrożnie wejdziesz na samą górę, możesz przeciągnąć go naprawdę wysoko. Potem po prostu poczekaj, aż wróci z AFK. I patrząc się prosto na niego, po prostu zniszcz jedno rusztowanie. Numer 3. Sadzonkarz. Poprzednie z tych sposobów na robienie pranków znajomym kończą się tym, że ktoś naciska przycisk respawn. Ale są też gorsze sposoby na pranki. Jednym z nich jest zasadzenie całego terenu wokół ich domu sadzonkami. I mówię serio, zasadź je wszędzie. Ta inwestycja się opłaca, bo każda sadzonka to tylko kilka sekund twojego czasu, ale dla nich to kilka godzin sprzątania. Jeśli tylko dasz im trochę czasu, sadzonki wyrosną w wielką, gęstą masę drzew wokół domu. Do tego stopnia, że nie będzie już widać samego domu. Gdy wrócą i zobaczą, co się stało, będą kompletnie zdezorientowani. Może nawet pomyślą, że ich dom przeniósł się do innego wymiaru. Posprzątanie tego zajmie im dosłownie godziny. A najgorsze, nie będą mieli pojęcia, kto to zrobił. Numer 4. Pole minowe. Podejdź pod bazę swojego kolegi i dosłownie wszędzie postaw płytki naciskowe. Najlepiej kamienne, bo dłużej się je kopie. Twój kolega, gdy to zobaczy, będzie ostrożnie usuwał każdą pojedynczą płytkę, myśląc, że gdzieś jest TNT. Numer 5. Lawa z kosmosu. Idź do domu swojego znajomego, gdziekolwiek się znajduje, i weź ze sobą dużo rusztowań. Wespnij się aż do maksymalnej wysokości, upewniając się, że jesteś dokładnie nad jego domem. Na szczycie rusztowania umieść jeden blok lawy, otoczony kilkoma innymi blokami, żeby ją na chwilę zatrzymać. Teraz czekasz, aż twój znajomy wróci. Szansa jest duża, że ciekawość weźmie nad nim górę. Uderzy w dolny blok rusztowania. A wtedy zorientuje się, co właśnie na niego leci. Możesz skampić się i patrzeć, jak ogarnia go panika, gdy próbuje wymyślić, jak zatrzymać ogromny słup lawy, zanim całkowicie zniszczy jego dom. To bardzo fajny prank, jeśli twojemu znajomemu nie będzie przeszkadzało zniszczenie jego domu XD.
Numer 6. Fejkowe koordy. Idź do domu swojego znajomego i postaw tabliczkę z informacją, że ma udać się pod konkretne koordynaty. Najlepiej tysiące bloków dalej. Napisz, że czeka tam na niego niespodzianka. Następnie sam się tam udaj. Przez Nether albo używając elytry. I postaw tabliczkę, na której po prostu napiszesz coś śmiesznego albo po prostu XD. Ich reakcja, gdy tam dotrą, będzie po prostu bezcenna. Szczególnie gdy biegli na nogach kilkadziesiąt minut. Numer 7. Nowa funkcja. Idź do domu znajomego i znajdź jego skrzynię z jedzeniem. Zobacz dokładnie, ile i jakiego jedzenia ma, a następnie zmień nazwy Rotten Flesha na takie, jakie mają jego jedzonka. Zamień pork chop na rotten pork chop i tak dalej. Zachowaj takie ilości jak oryginalne jedzonko. Potem po prostu wyjdź i nic nie mów. Kiedy zapyta, dlaczego jego jedzenie się zepsuło, odpowiedz, że to nowa funkcja w najnowszej wersji. Ponieważ wiele osób wraca do gry po przerwie i nie wie, co się zmieniło, jest spora szansa, że ci uwierzy. Możesz sprawdzić, jak długo uda ci się mu to wkręcać. Numer 8. Nie trać głowy. To prosty żart. Jeśli twój znajomy jest AFK i nie ma na sobie zbroi, umieść dispenser z jakąś zabawną minecraftową głową i załóż mu ją. Potem patrz, ile czasu minie, zanim zorientuje się, że ją nosi. Polecam smoczą głowę, bo wygląda chyba najbardziej absurdalnie. Numer 9. Pudełko pułapka. Umieść kompostownik na ziemi, a następnie zapełnij go, aż wypełni się niemal całkowicie. Zostaw dokładnie 3 piksele do krawędzi u góry, gdy na górze umieścisz trapdoor. Nagle okazuje się, że nie da się z tego wyjść. Z jakiegoś powodu, żeby się wydostać, trzeba zniszczyć blok. Teraz znajdź swojego znajomego, który jest AFK i grzecznie go wepchnij do kompostownika. Zamknij trapdoor i gotowe. Kiedy wróci do gry, odkryje, że nie może się wydostać. A ty możesz chillować, patrząc, jak próbuje ogarnąć, co się wydarzyło. Numer 10. Kryształ. Wciąż mało osób wie, że end krystale można w ogóle kraftować. Wyglądają tak, jak te spotykane przy walce ze smokiem endu. A jeśli usuniesz obsydian, na którym stoją, to zaczną po prostu lewitować. Tak się je kraftuje, jeśli nie widziałeś. Wystarczy, że postawisz taki kryształ gdzieś w domu swojego znajomego. Większość graczy nie wie, że są ekstremalnie wybuchowe. Kiedy znajomy wróci, prawdopodobnie nie będzie wiedział, co to jest. Ani że można z tym wejść w interakcję. I będzie miał wybór. Albo z tym żyć, albo to uderzyć. No i wtedy bum. Numer 11. Portal. Portal do Netheru wydaje prawdopodobnie najgorszy dźwięk w całym Minecraft. Głośny i denerwujący. Więc wiesz już, dokąd to zmierza. Ukryj więcej niż jeden portal pod bazą swojego znajomego i ustaw je blisko głównego portalu. Efekt? To takie irytujące. Numer 12. Chyba sobie nie pośpisz.
Podejdź do łóżka swojego kolegi i zrób małą dziurę pod spodem. Następnie zwab do niej zombie i wrzuć go do środka. Nadaj mu imię, chyba sobie nie pośpisz. A potem zakryj otwór dokładnie tak, jak był wcześniej. Kiedy twój znajomy spróbuje przespać noc, odkryje, że nie może, bo gdzieś w pobliżu jest mob. Może spędzić naprawdę dużo czasu szukając, gdzie jest ten mob, zanim znajdzie ukrytego zombie i zrozumie, że to był prank. Numer 13. Zbambusowany. Weź bambus i zacznij spamować nim wokół bazy znajomego. Trochę jak w przypadku sadzonek drzew, ale ten prank jest inny i w inny sposób irytujący. Bambus wydaje się łatwy do usunięcia, ale czy na pewno? Jeśli spróbujesz usunąć tak ogromną ilość bambusa mieczem, okaże się, że gra zaczyna bardzo lagować. To staje się tak nieprzyjemne, że aż ma się ochotę po prostu żyć z tym bambusem, a patrzenie, jak twój znajomy dostaje lagów, próbując go usunąć, jest po prostu przekomiczne. Numer 14. Podejrzany śnieg. Załóżmy, że twój znajomy zbudował dom w zaśnieżonej okolicy. Tuż przed jego domem wykop głęboką dziurę z dripstone'em na dnie. Następnie budujesz wieżę z rusztowań, tak by górna warstwa była na poziomie śniegu. Na wierzchu rusztowań układasz warstwę śniegu, całkowicie zakrywając dziurę. Teraz pora na drugi etap pranka, chowasz się pod spodem i czekasz, aż znajomy wróci. Jeśli dobrze wymierzysz moment i zniszczysz dolny blok rusztowania, wpadnie prosto do pułapki. Numer 15. To wciąż irytuje. Ludzie robili to już w pierwszych wersjach Minecrafta i do dziś jest to irytujące. Po prostu umieść obsydian nad skrzyniami swojego znajomego. I patrz, jak próbuje się do nich dostać. A jeśli nie ma diamentowego kilofa, będzie to serio bardzo śmieszne. Numer 16. Ukryty creeper. Chyba łatwo się domyślić, co tu się wydarzy. Wchodzisz do domu znajomego i robisz mały otwór tuż nad sufitem. Tam umieszczasz dwa trapdory. Teraz musisz zwabić creepera do tej przestrzeni. To ryzykowne, ale jak założysz mu strefę jak pros PvP, to może nie wybuchnie, gdy creeper już tam będzie. Czekasz, aż twój znajomy wróci do domu. Zobaczy trapdoor i zareaguje instynktownie. Otworzy go. I cóż, chyba nie muszę mówić, co się wtedy stanie. Numer 17. Łóżkowy bandyta, prosty żart, ale bardzo irytujący. Za każdym razem, gdy twój znajomy postawi swoje łóżko, przesuń je o kilka bloków. W efekcie, gdy tylko zginie, odrodzi się na spawnie, a nie w swoim domu, co jest naprawdę, naprawdę wkurzające. Numer 18. Ogrzewanie podłogowe. Jeśli twój znajomy udekorował swój dom dywanami, Wystarczy, że je zdejmiesz i pod nimi położysz bloki magmy. Potem połóż z powrotem dywany najlepiej w takim samym ułożeniu jak wcześniej. Gdy wróci do domu, będzie się zastanawiać, czemu cały czas dostaje obrażenia, chodząc po podłodze. Numer 19. To nie powinno tu być. Wejdź do domu znajomego i usuń kilka bloków z sufitu, a następnie zastąp je czymś lekko nietypowym. Na przykład crimson. Potem nad sufitem postaw mnóstwo kowadeł. Twój znajomy wejdzie i pomyśli, coś tu nie gra, i zacznie naprawiać sufit, a gdy zniszczy blok, spadną na niego kowadła. I nie ma znaczenia, który blok zniszczy, bo wszędzie są kowadła. Numer 20. Co tam jest? Obok domu twojego znajomego zbuduj wieżę z rusztowań, a na samej górze umieść mnóstwo kurczaków, bo to najłatwiejszy mob do zrespienia, jeśli masz dużo jajek. Jeśli twoja wieża jest wystarczająco wysoka, kurczaki nie będą w ogóle widoczne, więc twój znajomy niczego nie zauważy i zburzy dolny blok. Oczywiście ten żart nie uszkadza domu, ale jest co najmniej komiczny, gdy nagle na dom spada mnóstwo kurczaków. Numer 21. Tajemniczy dźwięk dzwonu. Wchodzisz do domu kolegi i tworzysz sekretny pokój. Potem budujesz hopper clock, który co jakiś czas, w zależności od ilości przedmiotów w leju, wystrzeliwuje strzałę w dzwona. Twojemu znajomemu co jakiś czas będzie się wydawać, że słyszy tajemniczy dzwon i będzie się zastanawiał, skąd on pochodzi. Numer 22. Ukryta ryba. Idziesz do drzwi domu znajomego i wykopujesz jeden blok obok drzwi. Tam umieszczasz rozdymkę. Gdy znajomy będzie próbował wejść do domu, otrzyma sporo obrażeń. Im więcej ryb rozdymek ukryjesz, tym bardziej niebezpieczne będzie wejście. Numer 23. Bałwany. Myślę, że jest to dość jasne, co zamierzam tu zrobić. Postawię dużo bałwanów i pozwolę im działać. Im więcej ich dodasz, tym więcej śniegu będzie i tym trudniejsze będzie sprzątanie, gdy znajomy to odkryje. Numer 24. Bubr tu był. Wszyscy robili to od dawna, żeby zdenerwować innych graczy. Wytnij tylko najbardziej dostępne części drzewa, a resztę zostaw, czyli mnóstwo unoszących się w powietrzu pni drzew wokół bazy twojego kolegi. Serio spójrzcie, jak to wygląda XD. Numer 25. Gra słów wejdź do domu znajomego, weź wszystkie bloki mające ten sam kolor i pozamieniaj ich nazwy. Na przykład gravel na cobblestone i tak dalej. Gdy znajomy będzie chciał coś zbudować, może się mocno zdziwić i sfrustrować, bo nazwy nie będą pasować do tego, co chce stawiać. A najśmieszniej będzie, jak pójdzie budować się nad przepaścią cobblestone'em, który tak naprawdę jest gravelem. Numer 26. Niespodziewany fajerwerek. Idź do drzwi domu znajomego i zrób otwór na wysokość odpowiadającą temu, jak wysoko poleci fajerwerk.
Napełnij dispenser bardzo mocnymi fajerwerkami. A potem podłącz redstone do płytki naciskowej, której zwykle używa do otwierania drzwi. Upewnij się, że wszystko jest podłączone i dodaj pod spodem trapdora. Połączenie tego spowoduje, że po wejściu na płytkę naciskową jednocześnie zostanie wystrzelony fajerwerk i otwarty trapdoor. Może to być bardzo dezorientujące i twój znajomy nie będzie wiedział, co się właściwie dzieje. Numer 27. Długie pnącza. Pokryj dom swojego znajomego niewielką ilością pnączy, a w krótkim czasie rozsieją się one po całym domu. Bardzo łatwo się je kładzie, ale dość trudno się ich pozbywa. Numer 28. Dom się pali. Mamy tutaj dom znajomego, niszczymy bloki pod podłogą i umieszczamy kilka ognisk. Następnie kładziemy podłogę z powrotem. A w domu pojawia się mnóstwo dymu. Możesz nabrać znajomego, że jego dom naprawdę płonie. Numer 29. Najstarszy prank na świecie. Idziesz do drzwi czyjegoś domu, stawiasz po obu stronach redstone i dwa tłoki. U góry kładziesz stone, a na niego płytkę naciskową tam, gdzie są drzwi. Potem obserwujesz, jak znajomy wchodzi do domu i daje się nabrać na najstarszy prank na świecie. Numer 30. Długa gra. Pytasz znajomego, gdzie jest i mówisz, że chcesz się z nim spotkać. On podaje ci koordynaty, a ty idziesz zobaczyć, gdzie jest. Gdy tam docierasz, udajesz, że go nie widać. Pytasz, gdzie jesteś? A on odpowiada tuż obok. Uważaj, żeby na niego nie patrzeć bezpośrednio, bo może powiedzieć, że stoi przed tobą albo cię uderzyć. Musisz udawać zdziwienie i mówić, że jest niewidzialny. Możesz sprawdzić, jak długo utrzymasz go w niepewności. Numer 31. Znowu AFK. Pewnie macie takich znajomych, którzy zamiast grać stoją na AFK-u. Ten prank jest idealny dla nich. Klasykiem jest zabudowanie ich obsydianem. Ale my zrobimy coś mocniejszego. Dodamy tłok, który będzie cały czas chodził. Spowoduje to, że postać będzie ciągle kucać, co bardzo utrudnia ucieczkę. Może ich to bardzo zirytować, zwłaszcza z tymi wszystkimi dźwiękami. Upewnij się, że są dobrze zabudowani, a potem obserwuj ich reakcję. A tak wygląda POV z tego. Bez ender perły chyba nie da się z tego wyjść. Numer 32. Armia wilków. Będziesz musiał oswoić kilka wilków. Nie powinno być trudno ich znaleźć. Następnie ustaw je, żeby siedziały gdzieś w dziurze. Przekonaj znajomego, żeby cię kilka razy uderzył. Mówiąc, założę się, że nie trafisz mnie 4 razy. Zakładam, że spróbuje i bardzo szybko będzie chciał cię uderzyć. Wtedy uciekasz w stronę wilków i patrz, co się stanie, gdy spróbuje to zrobić. Kiedy sprawisz, że wilki wstaną, zaatakują twojego znajomego, a on nie będzie miał dużych szans. Numer 33. Pomocny sąsiad. Tuż obok domu twojego przyjaciela, jeśli masz ochotę zrobić małego pranka. Możesz zbudować coś takiego. Budujesz system torów pod jego podłogą i dwa tory wychodzące poza obszar jego domu.
Musisz się upewnić, że tory pokrywają cały obszar podłogi. Jeśli twój znajomy jakoś dednie i wyślesz wagonik, jego itemy natychmiast zostaną zebrane, a on prawdopodobnie uzna, że zostały usunięte, podczas gdy ty bezpiecznie je przechwycisz. Numer 34. Niestabilne podłoże. Nie wszystkie pranki są mocne i nie wszystkie kończą się kliknięciem przycisku respawn. Niektóre są po prostu irytujące. Na przykład jeśli położysz lód pod czyimś dywanem. Może minąć sporo czasu, zanim zauważą, że wszędzie się ślizgają. Numer 35. Fejkowe TNT. Idź pod front domu swojego przyjaciela, wykop otwór i wylej trochę wody. Następnie postaw TNT, płytkę naciskową i gotowe. Teraz możesz się ukryć i delektować się paniczną reakcją twojego znajomego, gdy usłyszy TNT. Oczywiście nic nie wybuchnie, ale na pewno bardzo się wystraszą. Numer 36. Globalne ocieplenie. Przerób farmę twojego kolegi, żeby wyglądała jak lekko wyschnięta. Posadź uschnięte krzaki i tak dalej. Gdy kolega przyjdzie do swojej farmy i będzie zastanawiał się, co się stało. Powiedz mu, że w najnowszej wersji musi wlewać świeżą wodę raz dziennie, bo inaczej roślinność usycha czy coś takiego. Numer 37. Ukryty spawner. Jeśli masz w pobliżu domu przyjaciela spawner, warto go jakoś wykorzystać. Zamiast robić farmę expa, zrób ścieżkę wodną prowadzącą prosto do jego domu. A wejście zakryj obrazem. Możesz też użyć Bubble Elevator do transportu mobów. Twój przyjaciel nie będzie miał pojęcia, skąd te moby się biorą. I nawet jak wypełni cały pokój pochodniami, to nadal będą się pojawiać. Numer 38. Minecraftowe ASMR. Jeśli wejdziesz pod dom przyjaciela, możesz zrobić naprawdę irytujące dźwięki, używając trapdoorów, drzwi i note bloków. To jak daleko chcesz się posunąć, zależy od ciebie, ale to już jest serio bardzo głośne i denerwujące. Numer 39. Cobweby. Jeśli widziałeś, gdzie twój przyjaciel logał z serwera, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś położył tam cobweby. Możesz też położyć pod nimi soul sand, wtedy wyjście z nich zejdzie jeszcze dłużej. A kiedy twój przyjaciel wróci i nie będzie miał przy sobie miecza, to prawdopodobnie spanikuje. Numer 40. Sekretny współlokator. Wchodzenie do domów przyjaciół i robienie tam własnego tajnego pokoju jest bardzo zabawne, szczególnie gdy odkrywają, że mieszkasz w ich domu. Numer 41. Skrót. Jeśli jesteś adminem na serwerze, możesz postawić command blocka z tabliczką, że jest to teleport do ostatniego miejsca dednięcia. Ale tak naprawdę wykonuje on komendę @pekill.
W ten sposób, kiedy się zrespawnią i zobaczą tabliczkę, to gdy ją nacisną, tepną się, ale na spawna. Numer 42. Dziwna trzcina. Twój znajomy zasadził świeżą trzcinę i ma nadzieję zrobić z niej książki. Wystarczy, że przyjdziesz i założysz na każdą trzcinę nić. Teraz trzcina cukrowa nie będzie rosła, a ponieważ nić jest bardzo trudna do zauważenia, może minąć dużo czasu, zanim to odkryje. Numer 43. Lekko denerwujące. Jeśli twój przyjaciel jest na awku. Wystarczy, że przygotujesz trochę armora do dispensera i automatycznie na niego założysz, ale aby maksymalnie go zirytować. Możesz użyć różowej zbroi i Carved Pumpkin z enchantem Curse of Binding, a żeby to zdjąć, będzie musiał dednąć. Numer 44. Dużo diamentów. Wejdź do domu swojego kolegi i znajdź skrzynkę z cennymi itemami. Jeśli ma niewielką ilość diamentów, zmień nazwę każdego pojedynczego diamenta na inny numer. Kiedy wróci i zobaczy swoje diamenty po tym długim procesie zmieniania nazw, będzie bardzo zdenerwowany, bo każdy diament zajmie jedno miejsce w ekwipunku. A jeśli wróci z pełnym ekwipunkiem, to naprawdę będzie to bardzo irytujące. Numer 45. Dziurawy dom. Nad sufitem wylej dużo wody. Stworzy to efekt kapania. Następnie użyj schodków, aby je wypełnić wodą. Będzie to wyglądało, jakby cały dom przeciekał. Zostaw tabliczkę z napisem: Dom ci przecieka XD. Numer 46. To zaraz wybuchnie. Zlokalizuj dom swojego kolegi i umieść w nim szkielety z każdej jego strony. Następnie otocz ten dom ostrożnie end krystalami. Gdy twój kolega będzie próbował zbliżyć się do swojego domu, szkielety zdetonują strzałami end krystale, co będzie bardzo irytujące. Numer 47. Nether Trap. Znajdź Nether portal twojego znajomego w Netherze, najlepiej, żeby prowadził na dach Netheru. Używając nici i redstone'a zrób mechanizm, w którym po wyjściu z portalu zostanie rzucona pota odporności na ogień i lawa. Gdy twój znajomy stanie na nici, portal zgaśnie. A gdy nie będzie miał przy sobie zapalniczki, może mu się trochę przedłużyć pobyt w Netherze. Numer 48. Jukebox. Jeśli wystalkujesz, gdzie kopie twój znajomy, wystarczy, że się zakradniesz i odpalisz płytę 11. Gdy ją usłyszy podczas kopania w jaskini, na pewno się wystraszy. Numer 49. Ale beczka. Jeżeli twój znajomy ma beczki w swoim domu, możesz wykopać dziurę ze ścianami z obsydianu, lawą na dnie i wypełnioną kobłębami. Następnie podłączyć beczkę do mechanizmu redstone, który sprawi, że po jej otwarciu tłoki się rozsuną i twój znajomy wpadnie do dziury. Oczywiście pod lawą możesz umieścić wodę, żeby nie dednął, ale jego reakcja i tak na pewno będzie zabawna. Numer 50. Skin.
Poprosiłem kolegę, żeby ustawił mojego skina i wszystko wydawało się normalne. Ale tak naprawdę nie było, bo skin był na odwrót i naprawdę trudno to w ogóle zauważyć. Więc możesz zrobić wersję swojego skina odwróconą tył naprzód. A potem robić bardzo podejrzane ruchy podczas chodzenia. Twoi znajomi mogą nawet uznać, że lecisz na cheatach przez ten dziwny movement. A jeśli się położysz, to wygląda to po prostu absurdalnie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie.